Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur, a ja dzisiaj będę grał z moim kuzynem na mojej mapie Skywars. Mm. Już była na e, Skywars, były już na moim kanale. Możecie sobie zobaczyć, to był specjal za sto, nie, nie sto, tylko pięćdziesiąt subskrypcji. Jak można zauważyć, dodałem dużo nowych rzeczy. I ze mną jest mój kuzyn Max. Przywitaj się.
Siema.
No i yy, na razie w lobby, co się jedynie zmieniło, no to tutaj rzeczy takie. Choć Max, pokażemy jeszcze widzom strefę V I P. Ym, i halloweenowy ten. Tutaj kiedyś była impreza, ale zmieniłem to w halloweenową. W halloweenowe. Tutaj jest strefa V I P, gdzie jest razy trzy damage i bronie, młoty też. Nie brakuje tu też na tej mapie, widzowie, sekretów, bo sekrety są trzy. Jeden właśnie, te trzy, te trzy sekrety wam dzisiaj pokażemy.
Potwierdzam.
I możecie mnie też dodać do znaj. Mój nick to agent osiemdziesiąt sześć Gonzo. Pewnie wy go teraz widzicie na ekranie, a ja wchodzę do pierwszego już sekretu.
Ja lecę z tobą, czekaj, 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 czekaj.
No to chodź.
Czekaj.
No chodź, ja tu jestem. Idziemy tutaj do sekretu i wylądowujemy tutaj. Tu w tym miejscu.
Nic nie było.
Tu w tym miejscu jest jetpack. A ja...
Co, jetpack? Ja
No jetpack jest za tą kulą taką.
Mnie wtedy nie było, jak lądowałeś w jetpack.
Nie, kurde, ja też zginąłem.
Może chodźmy tam jeszcze.
Dobra, trze- trzeba wziąć loda, widzowie.
Ja już zjadłem, ja już zjadłem właśnie. Za tą kulą tutaj jest.
I w ogóle też taki jest tutaj mechanizm. Jak się tutaj kliknie, to lisek nam tutaj...
A gdzie masz za tą kulą? Ja, ja patrzę, nigdzie tutaj nic.
No, za tą kulą.
A za tą?
Jest tam jetpack, to nie?
No.
Ty już sobie wziąłeś, to widzę. Przechodzimy. Z kewem nam tutaj nic nie zrobi. No i pierwsza, nie, już druga rzecz, którą można znaleźć w tym sekrecie, to jest kosa z ubocza.
Tutaj
Ała, nie bij mnie!
Jakie Damage'a mu zadałem.
E, tutaj już u góry nic nie ma, jedynie taki stół i inne takie. Tutaj.
Zjedz loda.
No kurde! Weź mnie nie bij. Tutaj jeszcze jest miś. I tu jest taki pokój. W tym pokoju nic akurat nie ma. I przechodzimy tu. Tu w tym pokoju jedynie to jest kominek albo coś takiego, no to
Nie mieliśmy pomysłu.
nie ma tu jakby pomysłu na to. Ale
Możecie napisać w komentarzu, co tam by mogło być.
tutaj do, w lochach, jak widzicie, tutaj coś tam jest i tutaj jest guzik.
Tutaj lochy.
Jak się kliknie ten guzik, to to się otwiera. I tu jest pochodnia. Jak się wejdzie tędy, to tutaj jest świątynia pana Pomidorka, widzowie. Widać, że tutaj jest to wszystko pod ziemią, bo są tutaj też kamienie. I w tym miejscu można znaleźć dwie rzeczy. Śmierdzący łuk i łuk wybuchający. Już tutaj pokażę.
Zjedz loda.
Co?
Zjedz loda.
Mam zjedzonego. I właśnie tak wygląda strzał z tego łuku. Jeszcze jedna broń, która jest w tym dungeonie, no to jest przy sali tronowej. I jest to miecz, który jest dosyć fajny.
Miecz.
No bo ma takie kombosy.
Po, pokaż ile za, po, pokaż ile on zadaje, pokaż.
Z aimbotem bije sześćdziesiąt, a bez aimbota... No w sensie chodzi mi o tego aimbota, co tutaj jest. Dwa razy damage. Nie chodzi mi o cheaty, widzowie. Z czego ty mnie uderzyłeś?
Z pistoletów e, egzotycznych.
Aha.
A to było, to było od nogi.
Dobra, więc to ten sekret mamy już zaliczony, widzowie. I idziemy do kolejnego sekretu, który akurat jest w, na arenie P V P. Jest to chyba mój ulubiony sekret, bo jest tam Gugan i działko plazmowe.
Ja zaraz tam będę, czekaj.
Ty, czemu to jest zepsute? Ty, aha, bo ty Max, bo ty Max tędy tutaj jechałeś, co?
No.
Dobra, widzowie, jak widzicie, tutaj w tym rogu wchodzimy i jesteśmy w tajnej bazie urojonego reżimu.
Dawaj.
I jak widzicie, jest tu ogromna jaskinia z działkiem plazmowym i Guganem. No i tak to wygląda. To jest sekret. A Max mnie znowu bije.
Już zaraz!
To jest ostatni sekret. Ty, ej, nie bij mnie!
To było łatwo.
Dobra, te, teraz ma, Max ma przesrane widzowie, a wy zostawcie subskrypcję, bo jeszcze em, nie prosiłem. Ym, więc tutaj już biorę sobie macy na Maxa. No i zrobimy sobie jakąś krótką rundę jeszcze na odcinku, bo chciałabym, bo to chciałem pokazać właśnie te sekrety na tej mapie, które zostały dodane w ostatnim czasie.
Czekaj, ja lecę po macy. Ja maców nie mam. Ja lecę po ma... E, zabij mnie, bo ja muszę iść po macy.
Dobra. No chodź.
Aha! A już zaraz! Nie pytajcie się.
Yy, więc
Ej, ej, urwiesz to z odcinka, okej?
nie da się.
No ja pierdolę.
No.
Po prostu musiałem, no nie miałem co zrobić. Cały czas koła. Zaraz będę musiał kończyć ogólnie.
Yy, dobra. Więc
Tysiąc mac. Myślę, że na razie to wystarczy.
widzowie, ja tutaj tajną bazę robimy.
On robi tak naprawdę. Ej, ale bez kolaps.
Nie wiesz, gdzie jestem.
Nawet nie chcę wiedzieć. Lecę wysoko po prostu. Ej, bo mnie kolapsujesz! Ej, ale bez kolapsu.
Nie kolapsuję cię. Ła, kurde, ty się zorientowałeś już.
Ja, ja zaraz stręża nie wziąłem. Właśnie.
Jeszcze nie wziąłeś sobie kewa.
No właśnie.
I zobaczcie, widzowie, tu jest w ogóle też auta, z czego tutaj wcześniej tych aut nie było, jak y, był y, pierwszy odcinek y, właśnie z tych Skywarsów.
Czekaj, jeszcze trochę więcej maców ponieważ mamy. No, no właśnie dodaliśmy trochę.
No i patrzcie, jak to jedzie, to są auta Rocket League.
Lecz Szymon, ja nic nie widzę.
No i to jest no, chyba według Filka G M to jest, najle- to jest najlepsza rzecz w całej mapie.
A wy napiszcie, co wam się najbardziej podobało z mapy.
Według mnie <laughs> najlepsze jest Gugan.
No skolapsował mnie jak pajacyk.
O ty!
Nie! Ile on bije?
No Google na tym trzy razy damage'u to... Aha! Dobra widzowie, widzicie, yy, łatwo z Maxem.
Ej, dobra, teraz, teraz się full spoc- spociłem.
<laughs> Full spociłeś się?
No. Nerwiłeś mnie.
Widzicie, nawet regulamin jest tutaj. Yy, są przyznawane dziesięć końców za zabicie przeciwnika. Więc dosyć, według mnie, zaawansowanie jest dosyć duże.
Są tam rzeczy do kupienia. O to ty!
<laughs>
Ej, weź!
trzysta dostałeś z łuku.
Ej, to co ja mam? Też?
No mo możesz sobie...
Ej, kewa nawet nie miałem.
Ale trzysta dostałeś z łuku. Na nagraniu możesz sobie potem zobaczyć na odcinku.
Co jest, jak to szybko jedzie?
No. A chcesz zobaczyć, ile damage'a zadaje, jak się przejedzie?
No.
No to chodź.
Nie. Nie. Myślałem, że
Kurde, ja nie umiem trafić. Bo nie jestem rozpędzony. I widzisz to? Ile to zadaje?
Okej.
<laughs> To jest najlepszy, to jest najbardziej O P broń.
Co jest?
Wiesz o tym. To auto.
O, to mnie na hita rozwala.
No to na hita rozwala, to dwieście jak się przejedzie. Tylko musisz być bardzo rozpędzony. Więc widzicie, widzowie. Aha, bo ty mi już... <laughs> Max już znowu rozwalony. Weź sobie lepiej ten...
Co? Nie! Dobra, to mnie.
Weź sobie lepiej ten... Co ty tutaj robisz, Max?
Zostaw mnie! To z aimbota ja nie mam. Zostaw mnie. Nie, nie.
Co?
A zabiłem go!
Co, jak?
Nie idź po aimbota. Nie idź po aimbota.
Ale jak ty mnie zabiłeś?
Nie dostałem tylko... Nie, dostałem, dostałem coiny.
Czemu? Jak ja, jak ja zginąłem, co?
A co zrobiłeś?
Nie wiem, bo ja właśnie zginąłem. Nie wiem jak.
Czego?
Nie wiem.
A ty wziąłeś dwa razy aimbota?
Tak.
Nie!
Nie, nie wziąłem.
Dobrze. No i ten mnie kolapsuje.
Ale Google i tak jest najlepszy.
Nie!
Jest! Bez kolapsu!
O, już jak widzicie, dostaliśmy expa za granie na tym trybie, więc jak widzicie, opłaca się grać.
Zostań, ej, dobra, czekaj, zostaw mnie.
Oła! O nie.
Trzy H P. Ale zdążyłem się uleczyć, więc...
Fajnie, tylko że ja mam Gugana, wiesz. Nie zapomnij o tym.
Ja nawet nie mam...
Jak? Jak ty wyszłeś?
Ja pompy nawet nie mam.
Ja też nie mam pompy.
Ja pompy nie mam.
Ja pompy też nie mam. Oj, łuk, widzowie. Widzowie, łuk. Wybuchowy łuk to jest po prostu coś najlepszego.
Już kończę! Dobra, ostatnie trzy śmierci, ja będę musiał kończyć.
Więc widzowie, ostatnie trzy śmierci, kończymy ten odcinek. Bo Max akurat musi kończyć. Pokazałem już to, co chciałem akurat pokazać na tej mapie. No i zapra...
Może będą z nich odcinki jeszcze z moim bratem.
Mo- mogą być też. A teraz Kacper będzie grał.
Kat, nie, Kacper już nie, nie, nie będzie grał.
Aha.
Ale nie goń mnie.
Nie gonię. Tylko po prostu idę za tobą.
Ty wiesz, gdzie ja jestem?
Nie.
Na dole.
Właśnie widzę.
Trafiłeś mnie.
Wiem. Bo jestem dobry w tą grę.
Już, będę kończył! Nie pytajcie się.
Jak? Nie wiem, jak ty nie dostajesz, ale ja mam aima zwalonego.
To ja mam bardziej. Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie.
Zabiję. Kurde, mogłem nadal do ciebie strzelać tam. Teraz będzie mi z, z góry nawalał.
Ale Kep poleciał. Bo ja cię dogonię.
Nie, bo spadniesz.
Co mówiłeś? Nie! Ja, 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 ja mam ja jak...
O, H P! Co tam jest?
Nie, nie, nie leczysz się. Uleczyłeś się.
No.
Nie, glut. Kukam. Nie, skolapsowałeś to.
O, ale ja się wystraszyłem.
Ja mi się broń.
Jak tam?
Ja się nie dziwię, jak mi się broń ładowała.
Kurde, mi się skończyły ma... Macy mi się skończyły. Gdzie ty jesteś?
Nie widzisz mnie? Wow.
Nie! Widzowie, kurde, nie udało się.
Czekaj, jeszcze dwie śmierci, tak?
Nie, jeszcze jedna. Czy chcesz dwie?
A. No dobra, dwie.
Czekajcie, widzowie, weźmiemy coś lepszego.
Nie, on bierze dwa razy stręcza.
Nie, wziąłem coś lepszego niż dwa razy stręcz. A ty się budujesz z drewna?
Bierze dwa stręcza. No.
Gdzie jesteś?
Nie, on wziął coś podpalającego.
A.
Chyba, że już mnie widzisz.
Nie, nie widzę cię.
To dobrze.
Niestety. Gdzie ty jesteś, ej? To wiem, ja tutaj podpalam wszystko z drewna. No i zaraz ujawnimy.
Ja już teraz się już z kamienia buduję. Ja się z kamienia już buduję.
Ale zostanie...
Bo nie mam już drewna.
Ale i tak zabiję cię.
Jakby co, to mnie nigdzie nie ma.
Jakby co, to ja cię zaraz zniszczę. Bo już ten ogień kolapsuje najwyższy ten budynek.
Wiem, słabe.
Ha! Ty jesteś... Ty jesteś tam! Ty wziąłeś sobie... Ty poszłeś sobie na aimbota!
Ja chyba nie mam. Wow!
Zaraz sobie też wezmę aimbota. A ja w ogóle tego matca nie mam.
No i pięknie.
No ja cię z tego nie zabiję, dobra.
Zabijesz mnie, bo masz aimbota.
Daj aimbota. Do ostatniej śmierci.
Teraz giniesz, wiesz o tym.
No wiem, bo ty bierzesz aimbota.
No.
Ja...
Ty, czemu ty tutaj to zabudowałeś?
Słuchaj. <laughs> Ja słuchajcie, sobie będę teraz budował domek.
Teraz leżysz, Max. Aha, zapomniałem jeszcze aimbota.
A musisz go wziąć.
Tak, muszę, bo ty zabrałeś. Aha, bo ty się tutaj dobudowałeś, bo chciałeś wrócić na spawna.
Tak.
Gdzie ty jesteś?
No, jak coś będziesz powiedzieć.
Gdzie jesteś? O, widzę cię.
Nieważne. Aś mnie widział. Nic nie zrobisz tym ognistym łukiem. Masz kewika?
Mam.
Nie masz. Masz dwa H P miałeś. Już! Ostatnia śmierć!
Dobra, widzowie.
Już.
Kończymy już odcinek, bo Max zginie.
Dobra.
Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa.